Smutna Cichopek wychodzi sama z stad ta mina, zdjęcia. Katarzyna Cichopek jako zodiakalna waga dba o wygląd swój i swojego partnera. Nie wierzycie? Sprawdźcie zodiakalne dopasowanie Kasi i Macieja. Bo astrologowie są pewni, że ich miloscia rzadzi przeznaczenie. Tym razem prezenterka Pytania na śniadanie musiała sama udać się po pracy do domu. Jej stylizacja nawiązuje do letniej lekkości i kojarzy nam się z owiniętym cukierkiem, czyli slotko. Ostatnio Kasię znów dotknęła fala złośliwości ze strony Pauliny Smaszcz. Nie dość, że Kasia wyciągnęła do niej pokojowa rękę w postaci życzeń i gratulacji z okazji zostania babcia. To ta odgryzła się niemilym wbiciem szpili w prezenterkę i bylego meza. Co więcej, nazwała ich klamliwa para zdrajców i podkreśliła, że manipuluje ludźmi w internecie. Ponieważ pokazali na Instagramie, że kupuje ubranka i akcesoria dla wnuczki Macieja i Pauliny. Cóż, na miejscu Kasi, też mielibyśmy taka minę, jakbyśmy w rodzinie mieli taka petardę. Kasia doskonale wie, co jest modnym w tym sezonie i często nie zamierza oszczędzać na dodatkach. Ostatnio aktorka z M jak Miłość została przylapana przez paparazzi z torebka o wartości 20 tysięcy złotych, być może jest to inwestycja na gorsze czasy. Natomiast dziś Kasia miała na sobie golf w kolorze pudrowego różu, bezowy złoty płaszcz typu trench. Białe spodnie podwinięte tak, aby było widać kostki, a także białe sneakersy. Jako dodatki aktorka wybrała torebkę marki Pinko, która już nieraz widzieliśmy na zdjęciach. A także duże okulary przeciwsłoneczne w złotych oprawkach.